O tym, że zapłodnienie in vitro, metoda leczenia niepłodności, wzbudza kontrowersje, ponieważ ma swoich zwolenników i przeciwników, wiadomo nie od dzisiaj. Tak było również na czwartkowej sesji Rady Powiatu, kiedy radni zajęli się petycją w sprawie wycofania przyjętej rok temu uchwały dotyczącej dofinansowania do leczenia niepłodności metodą zapłodnienia pozaustrojowego dla mieszkańców powiatu pabianickiego w latach 2019-2023. Pismo w tej sprawie złożył w imieniu mieszkańców Kacper Lesień, inicjator zbierania podpisów pod wnioskiem. Podpisana przez ponad 700 osób petycja do starostwa trafiła 22 listopada ubiegłego roku. Jak napisano w jej uzasadnieniu, w myśl nauczania Kościoła katolickiego sposób zapłodnienia pozaustrojowego, to jest in vitro, jest moralnie niedopuszczalny. 23-latek, któremu Rada udzieliła głosu, starał się przekonać radnych do uchylenia uchwały.
Godzi to oczywiście nie tylko w nauczanie Kościoła, które jest jasne i klarowne w tej mierze. Choć zachęcam przede wszystkim katolików do zapoznania się z dwoma instrukcjami Kościoła Donum Vitae i Dignitatis Personae, które wyszły jako magisterium Kościoła. Natomiast oczywiście nie tylko Kościół w tej sprawie zabierał głos, ale również organy państwa. Również Trybunał Konstytucyjny nie tak dawno temu. I przede wszystkim oczywiście przy tej kwestii należy zacząć od tego, iż oczywiście życie ludzkie, istota ludzka zaczyna się od momentu poczęcia i zostało to poparte orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego z 28 maja 1997 roku, które nie wzięło się też z powietrza, gdyż w prawie cywilnym można znaleźć regulacje, które również stanowią o dziecku od momentu poczęcia.
Kacper Lesień nawiązał również do kwartalnego sprawozdania z realizacji programu w powiecie pabianickim. Jak wynika z dokumentu, na koniec 2019 roku par zakwalifikowanych do programu było 25, z czego transfery zarodków przeprowadzono u 20 z nich. Efekt to 10 ciąż klinicznych. W przypadku pozostałych 10 par, 6 z nich ma zamrożone zarodki, a 4 nie, co oznacza, że procedura została zakończona. 5 par nie przystąpiło do wspomnianego transferu ze względów medycznych. Obecnie czekają na zwiększenie szansy powodzenia procedury.
Wedle statystyk, które komisja podała 2 dni temu, owszem, 10 ciąż powstało, niemniej jednak również 6 zarodków zostało zamrożonych. Jest to po prostu Myślę, skandal i jest to po prostu nieetyczne, nie licujące z godnością człowieka w myśl artykułu 30 polskiej Konstytucji.
Jak zaznaczył Kacper Lesień, celem nie jest dyskryminacja osób, które z tego programu już skorzystały, ich piętnowanie czy wystawianie na pośmiewisko. Nie o to tu chodzi, zapewniał.
Celem jest sprzeciwienie się samej tej metodzie zapłodnienia pozaustrojowego. I oczywiście jest to dramat zapewne i trzeba sobie z tego zdać sprawę, że jest to katastrofa dla tych ludzi, że nie mogą zajść w ciążę. Co nie zmienia faktu, że nie można również się godzić na nieetyczne postępowanie w tej sprawie.
Po wysłuchaniu wystąpienia 23-latka nie było dyskusji, żaden z radnych nie ustosunkował się do jego wypowiedzi. Wcześniej jednak przewodnicząca Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Powiatu Anna Bujacz przytoczyła uzasadnienie uchwały wraz ze sposobem rozpatrzenia petycji.
Z przytoczonych informacji zarządu powiatu wynika jednoznacznie, że zainteresowanie programem jest bardzo duże. Limit na wszystkie pary w roku 2019 został wykorzystany w całości. Należy również nadmienić i wyraźnie zaznaczyć, że Rada Powiatu, uchwalając uchwałę w sprawie programu zdrowotnego, stworzyła jedynie rodzinom potencjalną możliwość realizacji marzenia o posiadaniu dziecka. Korzystanie z programu nie jest obowiązkowe. Każda rodzina, która zmaga się z problemem naturalnego poczęcia dziecka, może, ale nie musi skorzystać z dofinansowania do leczenia niepłodności metodą zapłodnienia pozaustrojowego, uwzględniając swoje poglądy religijne i światopogląd. W związku z tym faktem petycja w sprawie wycofania uchwały Rady Powiatu Pabianickiego z dnia 24 stycznia 2019 w sprawie przyjęcia programu polityki zdrowotnej dofinansowanie do leczenia niepłodności metodą zapłodnienia pozaustrojowego dla mieszkańców powiatu pabianickiego w latach 2019-2023 nie podlega uwzględnieniu, czyli uznaje się ją za bezzasadną.
I tak też się stało. Wynik głosowania nad uchwałą stwierdzającą, że petycja dotycząca wycofania się z realizacji programu in vitro jest bezzasadna, nie pozostawił złudzeń. Za jej odrzuceniem było 14 radnych, 3 było przeciwnych, a 5 wstrzymało się od głosu.
14 stacji i 122 jednoślady, tym dysponują zwolennicy ekologicznych pojazdów w Pabianicach. Rower publiczny, bo o nim mowa, zaczął funkcjonować w naszym mieście pod koniec listopada 2018 roku w ramach projektu Rowerowe Łódzkie. Od momentu uruchomienia tej usługi w ciągu pierwszych 3 dni wypożyczono go kilkanaście razy. W kolejnych dniach i tygodniach liczba wypożyczeń i rowerzystów, którzy zarejestrowali się w systemie, rosła.
Po ponad roku, w okresie od 22 listopada 2018 do 31 grudnia 2019 widać, że rower publiczny cieszy się dużą popularnością. 30 297 tyle razy wypożyczono rower publiczny w Pabianicach w tym czasie. Najwięcej wypożyczeń, 3851, zrealizowano na stacji u zbiegu ulic Waltera Jankego Nawrockiego w okolicach Kościoła Trójcy Przenajświętszej. Drugą stacją w rankingu popularności pod względem korzystania z publicznego roweru jest, mówiąc w przenośni, wypożyczalnia zlokalizowana przy Grota Roweckiego Nawrockiego, skąd wyruszyło w trasę 3512 rowerzystów. Używając sportowego nazewnictwa, na najniższym stopniu tego podium jest stacja w centrum miasta Kilińskiego Zamkowa, 3310 wypożyczeń. W dalszej kolejności tego rankingu jest 5 miejsc, gdzie rower wypożyczono ponad 2000 razy. Przoduje w tej grupie stacja przy dworcu PKP, skąd zapewne wyruszają powracający do miasta pasażerowie pociągów. Było ich 2920. Najmniej wypożyczeń, 643, odnotowano na stacji przy ulicy Warszawskiej 113, tuż przy pętli tramwajowej na Dużym Skręcie. Pabiańczanie korzystają z roweru publicznego nawet przy mocno niesprzyjających warunkach atmosferycznych. Dowodem na to są wypożyczenia jednośladów w minioną środę 29 stycznia w czasie obfitych opadów śniegu zalegającego na ulicach miasta. Tego dnia z roweru publicznego skorzystało 14 osób. Wiadomo jednak, że najchętniej pabiańczanie korzystają z tej usługi w okresie wiosenno-wczesnojesiennym. Tym, którzy jeszcze nie mieli okazji wypróbować miejskiego roweru, przypominamy, że pierwsze 20 minut wypożyczenia jest bezpłatne, a kolejne minuty do pełnej godziny to opłata 1 zł. Druga godzina kosztuje kolejne 3 zł, a trzecia 5 zł. www.rowerowelockie.pl to adres internetowy strony, gdzie można znaleźć ogólne informacje o zasadach korzystania z roweru publicznego. Jest tam również regulamin, cennik oraz mapa lokalizacji stacji, gdzie można wypożyczyć rower na obszarze całego województwa.
Chory pacjent trafia do szpitala, gdzie bezzwłocznie zajmuje się nim zespół lekarzy. Specjalistyczne badania dają jednoznaczną diagnozę. Konieczna jest natychmiastowa operacja. Pacjent zostaje uśpiony i poddany zabiegowi. Wszystko kończy się szczęśliwie. Chory budzi się, wraca do zdrowia na sali pooperacyjnej. Tak wyglądał ostry dyżur w przedszkolu miejskim nr 2, w którym 5- i 6-letnie dzieci z grupy Mali Odkrywcy wraz z osobami niepełnosprawnymi wcieliły się w rolę lekarzy ratujących misia. Zajęcia odbyły się w ramach Pabianickiej Kliniki Pluszaków, realizowanej przez Warsztat Terapii Zajęciowej.
Wciąż szukamy nowych, niebanalnych pomysłów dotarcia do dzieciaków, do młodzieży, do mieszkańców, aby przełamać bariery pomiędzy osobą niepełnosprawną a resztą osób. Terapeuci wymyślili niesamowitą sprawę, aby połączyć dzieci z czymś pięknym, pożytecznym, czegoś, co by się nauczyli, a przy okazji mieli kontakt z osobami z niepełnosprawnością. Stąd też powstała Pabianicka Klinika Pluszaków.
Z tego co wiemy, to jest jedyna w Polsce taka klinika, gdzie osoby z niepełnosprawnością leczą przyjaciół dzieci. Także pomysł został zrealizowany i szybko podchwycony przez dzieci. Dzieci bardzo chętnie biorą w tym udział, a przy okazji wciąż mają kontakt z tą innością.
Pabianicka Klinika Pluszaków to projekt, który zaistniał dzięki konkursowi ogłoszonemu przez sieć Tesco.
Konkurs polegał na zgłoszeniu projektów i wszyscy mieszkańcy miasta Pabianic mogli poprzez głosowanie wybrać swój najlepszy projekt, który był realizowany. Nasz projekt zajął drugie miejsce, w związku otrzymał grant w wysokości 3000 zł, w ramach którego zakupiliśmy materiały do tego, aby przeprowadzić warsztaty w pabianickich przedszkolach.
Projekt realizowany był od listopada do grudnia ubiegłego roku w kilku grupach przedszkolnych w placówce nr 2 oraz 4. Po tym czasie od nowego roku Pabianicka Klinika Pluszaków mimo zakończenia projektów nadal działa i jak przyznała kierownik Agnieszka Jaksa, będzie trwała na wieki. Oznacza to, że do wszystkich chętnych przedszkoli podopieczni wraz z kadrą WTZ-u zawitają z warsztatami.
Podczas warsztatów, spotkań z dziećmi uczymy przede wszystkim dbania o własne zabawki, nie wyrzucania ich, a raczej naprawiania, a przy okazji integrujemy osoby niepełnosprawne z dziećmi.
Warsztaty rozpoczyna rozmowa z dziećmi na temat osób niepełnosprawnych, jak należy się zachować, widząc taką osobę na ulicy, co to jest niepełnosprawność i jakie są jej rodzaje.
Posługujemy się misiem Gustawem, który jest troszkę niepełnosprawny, bo troszkę chory, ale jest tak samo piękny jak inne misie. Dzieciaki przynoszą swoje pluszaki, często są te pluszaki, które są zepsute w domu i oddają je do kliniki. Rozpoczynamy to wszystko bardzo gorącym, ostrym dyżurem, kiedy dzieciaki mogą fizycznie same zoperować misia. Jest to bardzo profesjonalna operacja, w związku z tym są do tego przygotowani, są maseczki, wszystkie instrumenty lekarskie.
Zakwalifikowany do zabiegu operacyjnego. Najpierw dokonamy oględzin. Co dolega pacjentowi? Proszę bardzo, doktor Martynka. Tak, naderwane ucho. Obejrzeć zdjęcie. Tam pod światło. Proszę obejrzeć, nie bać się. Proszę wziąć do ręki.
Weź, Wojtuś, zobacz, no.
Tak. Tutaj jeszcze są poszczególne zdjęcia porobione. Tak. Tak. I co dolega misiowi? To serce było, tak? Smutne. Tutaj był jakiś wysiłek. No właśnie, stan pacjenta się pogorszył. Ale tutaj już coraz lepiej. No wciskamy. Dobrze, dobrze. Teraz się proszę odsunąć. Doktor Guzik poda narkozę. Rozetniemy, tak. Oj, proszę zbadamy, zbadamy. Proszę bardzo, proszę dotknąć tutaj. Brak ocieplacza. Trzeba uzupełnić, tak? Siostro, w banku ocieplacza jaki mamy? Ocieplacz numer?
Uzupełniamy. Wkładamy, wkładamy. Siostro, proszę nożyczki przygotować. Już szycie kończymy.
Po ciężkiej operacji, czyli naprawienia misia, przedszkolaki wzięły udział w drugiej części spotkania, w warsztatach manualnych, podczas których uczyły się trzech czynności: szycia maskotki węża na prawdziwej maszynie, dobierania materiałów, z których wykonane są ubrania, ale nie tylko, oraz wyszywania serduszka, które później mogły komuś podarować. Z Pabianickiej Kliniki Pluszaków mogą skorzystać nie tylko przedszkolaki, ale wszyscy, którzy chcą naprawić swoje maskotki.
Można swoje misiaczki oddawać na dwa sposoby. Dzieciaki przynoszą do przedszkola i wtedy przyjmujemy na izbę przyjęć, ale jest też możliwość, aby każdy z miasta, każdy mieszkaniec przyszedł do warsztatu terapii zajęciowej na ulica Jana Pawła II 68 koło szpitala i zostawił swojego pluszaka u nas na obserwacji. My się nim zajmiemy odpowiednio. Jest też możliwość wręcz zaprojektowania ubranka dla swojego misia, dodatkowo wyposażenia go w piękny, wspaniały nowy strój i nadania nowego życia starej zabawce.
Na koniec warsztatów każdy uczestnik otrzymuje pamiątkowy dyplom wraz ze specjalną naklejką logo Pabianickiej Kliniki Pluszaków.
W październiku ubiegłego roku odbyła się premiera filmu poświęconego historii Kościoła i parafii Najświętszej Maryi Panny Różańcowej, zrealizowanego przez Ireneusza Jarzyńskiego, pasjonata utrwalania na klatce filmowej historii Pabianic. Dokument powstawał długo, bo ponad 7 lat. Materiały do filmu jego autor pozyskiwał z różnych źródeł, głównie z Muzeum Miasta Pabianic, Archiwum Archidiecezjalnego w Łodzi oraz od samych parafian.
Koncepcja lokalizacji nowej świątyni. Mieszkańcy Starego Miasta wznieść na terenie dawnego cmentarza przy ulicy Warszawskiej.
Ci ostatni dzielą się zapamiętanymi własnymi wspomnieniami.
Film opowiada całą historię parafii, począwszy od wybudowania świątyni aż do czasów współczesnych. Starałem się prześledzić całą historię kościoła, w jakich warunkach kościół powstawał, jak się rozwijał. Przedstawiłem także wizerunek wszystkich proboszczów. Czy to mi się udało, czy film będzie się podobał, to już ocenią widzowie i parafianie.
Dokument Ireneusza Jarzyńskiego miała już okazję obejrzeć część parafian podczas projekcji w sali kościelnej, a wszyscy, którzy nie widzieli filmu, będą mieli okazję do zapoznania się z tą produkcją.
Dzięki dużej ofiarności parafian w znacznej części udało się ukończyć i doposażyć świątynię. Stalowe stadło do prezbiterium oraz dwa gotyckie ołtarze boczne świętego Józefa oraz Serca Jezusowego, ufundowane przez Żydów.
W ten weekend film o historii Kościoła i parafii Najświętszej Maryi Panny Różańcowej wyemitujemy w naszej telewizji.
Frekwencja podczas tego wydarzenia jest jak zawsze duża, ponieważ ta sportowo-rekreacyjna impreza wpisała się już na dobre w kalendarz miejskich imprez.
To bieg i marsz walentynkowy, który w tym roku Stowarzyszenie Wszystko Gra Pabianice organizuje po raz piąty. Odbędzie się on w niedzielę 16 lutego na terenie Lasu Karolewskiego. Impreza o charakterze koleżeńskim, gdzie nie prowadzi się pomiaru czasu, adresowana jest do biegaczy oraz sympatyków Nordic Walking, którzy o godzinie 9 wystartują z parkingu w Hermanowie. Biegacze do pokonania będą mieli 11-kilometrowy dystans, a maszerujący z kijkami 7-kilometrowy odcinek. Trasa prowadzi po ścieżkach biegowych i Nordic Walking, które Stowarzyszenie Wszystko Gra Pabianice otworzyło w czerwcu 2015 roku. Walorem tej imprezy jest również ciepły posiłek. Rok temu był to gorący żurek z kiełbasą. Ponadto będzie kawa, herbata i coś słodkiego. Po biegu, jak zawsze, zaplanowano wspólną zabawę przy znanych piosenkach o miłości. Będzie też można posiedzieć przy ognisku. Ale to nie wszystko. Zawodnicy wezmą udział w konkursie z nagrodami. W imprezie mogą wystartować osoby powyżej 16 roku życia. Wpisowe wynosi 5 zł. Zgłosić można się osobiście w siedzibie stowarzyszenia ulica Traugutta 2 we wtorki i czwartki w godzinach od 17 do 19 lub dokonać przelewu na konto organizatora. Termin przyjmowania zgłoszeń mija 12 lutego. Jednakże dla zapominalskich istnieje jeszcze jeden termin w dniu imprezy, ale wówczas wpisowe wynosić będzie 20 zł. Szczegółowe informacje na temat biegu i marszu walentynkowego, którego współorganizatorami są Nadleśnictwo Kolumna i Urząd Miejski w Pabianicach, znajdują się na stronie wszystkograpabjanice.pl lub na profilu stowarzyszenia na portalu Facebook.